5 legend polskiego mappingu. Na początku filmu zobaczycie dwóch maperów, których raczej każdy zna, bo jeszcze nie tak dawno było o nich głośno. Następnie zaczniemy mówić o coraz mniej dziś znanych i pamiętanych osobach, o których nie powinniśmy zapomnieć. No to zaczynajmy. 5. IKM. Ma on na swoim kanale aktualnie ponad 9000 subskrypcji. Dla nowych w świecie mappingu powiem, że jest to bardzo dużo. Największy polski maper ma 30 tysięcy subskrypcji, dlatego ja uznaję, że 10 tysięcy w mappingu to jak milion na polskim YouTubie. IKM to jeden z najstarszych dalej aktywnych maperów, chociaż filmy na jego kanale pojawiają się bardzo rzadko i sporadycznie. Osoba ta bardzo przyczyniła się do rozwoju polskiego mappingu, a teraz powoli zaczyna coraz mniej znaczyć w maperskim świecie. Temu postanowiłem umieścić go w tym oto filmie. 4. KPSowski. Raczej też jest znany przez większość z Was. Ta osoba już bardziej pasuje do tego filmu i można ją uznać za legendę. KPS nie publikował na swoim kanale żadnego filmu od roku. Mimo to dopiero teraz przestały mu przybywać nowi widzowie. Osiągnął on coś niezwykłego. Z tylko 7 filmami na kanale zdobył aż tak wielką popularność. Każdy z jego filmów ma ponad 100 tysięcy wyświetleń, a jeden nawet ponad pół miliona, co sprawia, że jest to autor jednych z najpopularniejszych filmów w polskim mappingu. Chociaż graficznie jego filmy wyglądały raczej średnio, to przyciągały one mnóstwo osób, które często pierwszy raz widziały mapping. Na pewno KPSowski sprawił, że więcej osób poznało mapping, a po przestaniu publikowania filmów przez KPS-a te osoby zaczęły szukać innych kanałów maperskich. Za co powinniśmy szanować KPS-a. Dużo rozbudował naszą maperską społeczność. Wiele osób zastanawia się, co się z tym twórcą stało, czemu tak po prostu odszedł, co się stało, czy stracił dostęp do kanału? Nie. KPS jest ciągle aktywny. Czasem można zobaczyć, jak serduszkuje niektóre z nowych komentarzy pod swoimi filmami. Czyli on jeszcze nie odszedł. Możliwe, że jeszcze kiedyś zobaczymy u niego nowe filmy. 3. Skate XD. Tę osobę pewnie nie wszyscy z Was znają. Na jego kanale możemy znaleźć 30 filmów, lecz tylko 3 są z mappingu. Myślę, że jest to jeden z powodów, z których wiele osób pomija tego mapera przy tworzeniu np. rankingów. Co prawda ma on tylko 3 filmy z mappingu, ale to właśnie przez nie kanał się rozwinął. Wyświetlenia z mappingu stanowią prawie wszystkie łącznie zgromadzone na kanale. Jeden z jego filmów ma dziś prawie 1,5 miliona wyświetleń, co sprawia, że jest to jeden z tylko kilku polskich filmów w mappingu, którym udało się wbić ponad milion wyświetleń. I mówię to poważnie, jest tylko kilka takich filmów.
Ten u Skate'a znajduje się chyba w pierwszej trójce najpopularniejszych filmów w polskim mappingu. Początkiem 2018 roku, gdy zaczął się on bardzo szybko rozwijać, stał się on drugim największym maperem w Polsce. Do dziś utrzymuje się na wysokiej szóstej pozycji, mimo że od ponad roku na kanale nie ma żadnych nowych filmów. 2. Doman. Maper, który jako drugi w Polsce zdobył 1000 subskrypcji. Niestety równie szybko jak zaczął się rozwijać, tak samo szybko przestał. Dziś ma na swoim kanale 1300 subskrypcji, a najnowszy film jest sprzed ponad roku. 1. MikiPL004. Jeden z pierwszych polskich maperów, przez długi okres czasu był największym w Polsce z olbrzymią przewagą nad resztą. Był nawet jednym z największych na świecie. Mapping zaczął robić końcem 2013 roku, czyli bardzo dawno temu. Jego filmy osiągnęły olbrzymią popularność, a robił je w czasie, gdy polski mapping dopiero powstawał. Na pewno swoimi filmami zachęcił do robienia mappingu wiele osób, które po nim były nazywane królami mappingu. O tej osobie nie powinniśmy zapomnieć. O niej myślę, że każdy się ze mną zgodzi, że możemy go nazywać legendą w mappingu. Każdy maper jest ważny w mappingu. Każdy z nich tworzy filmy i przyciąga nowe osoby do tej niewielkiej społeczności, bo taki jest mapping, niewielki. Jest to niszowa społeczność. W większości z czasem on się znudzi, a wtedy potrzebne są nowe osoby, które będą go oglądać dalej, a niektórzy z nich w przyszłości go tworzyć. Temu nieważne, czy ktoś robi słaby mapping, czy bardzo dobry. Nikt nie powinien być z tego powodu obrażany i hejtowany. Pamiętajmy, że hejt a opinia są to dwie różne rzeczy. Każdy, kto chce, by polski mapping dalej trwał, powinien pomagać go rozbudowywać. Hejty w tym nie pomagają, a często wręcz sprawiają, że mapperzy odchodzą i przestają przyciągać nowych ludzi do mappingu. To tyle, dzięki za obejrzenie filmu, cześć!